To nie jest parking dla...
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy przed Urzędem Rzecznika Praw Obywatelskich, pełnomocnik terenowy i Rzecznik Praw Biuro, Biuro Obywatelskie. Tak samo Dyrekcja Ochrony Środowiska Regionalna. I pan nie chce wpuszczać interesantów na parking. Dlaczego?
Bo jest to parking do użytku wewnętrznego.
Co to znaczy do wewnętrznego? Ja nie rozumiem. To czyli co, gdzie, gdzie ma iść interesant?
Tylko dla pracowników Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Proszę pana, gdzie ma interesant wjechać?
Ale drogi panie, ja nie wiem.
Niepełnosprawny. Ja się pytam.
Ale ja, ja rozumiem pana, ale pan zrozumie mnie, że ja mam jakieś wytyczne, tak?
Ale ja się pytam. Proszę pana, ja pan ma wytyczne, to były za komuny. Teraz już nie ma wytycznych.
Aha, nie ma. No wie pan, no jest.
Nie, za komuny były.
Co?
No. Jest miejsce wolne i ja to stoję. Tak to wygląda. Dyrekcja Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Idziemy, idziemy teraz do biura Rzecznika Praw Obywatelskich. Tu jest biuro Rzecznika Praw. Dzień dobry pani. Czy ja mogę się z, z prawnikiem spotkać?
Nie pan, halo.
Tutaj.
Zapraszam do mnie.
Proszę bardzo. Ja chciałem się spotkać z prawnikiem Rzecznika Praw Obywatelskich.
Dobrze, ja poproszę y, pana dowód osobisty.
Już daję. Momencik.
Ale nagrywanie chyba jest zabronione.
Proszę pana, pani, pani jest urzędnikiem państwowym, mam prawo nażywać, na, nagrywać, jestem dziennikarzem. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Takie są przepisy.
Poproszę dowód osobisty.